Moi drodzy, jesteśmy na polach produkcyjnych rzepaku ozimego w miejscowości Szówsko. Jak widać, dzisiaj mamy trzeciego, tego nie widać, ale musicie uwierzyć, trzeci marzec i o ile w wielu już miejscowościach wokół piękna, słoneczna pogoda, tak godzina dziewiąta rano, a, a w Szówsku niesamowicie mgliście. Jak sami widzicie, sporo jeszcze śniegu na polach. Tym samym niekoniecznie uda nam się wjechać na weekendzie, chociaż mocno w to wierzymy, że, że w ten weekend z azotem damy radę pojechać. Na co zwracam uwagę? Odmiana CROQUET siana jesienią na I C L P K plus dziesięć dwadzieścia pięć, siarką z magnezem, z wapniem. Tutaj przykładowe dwie rośliny wykopałem po to, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda sytuacja z, ze zdrowotnością. Dobrze rośliny odżywione, jeżeli chodzi o bor. Nie ma większych problemów, chociaż trafiają się uszkodzenia również śmietkowe. Bardzo ładnie rozwinięty system korzeniowy. Zwróćcie uwagę, tutaj cała bryła, kopaliśmy rydelkiem, cały, cały, cała bryła korzeniowa obtoczona ziemią, więc widać, że, że te rośliny pracują. Z założenia mamy jeszcze dwa dni do weekendu. Najpóźniej w poniedziałek, wtorek ma być tutaj minus osiem stopni i wtedy będziemy próbowali nawozić te plantacje nawozem. Akurat w tym gospodarstwie pójdzie Super Start i Nitromak, także czekamy na możliwość wjazdu pola w najbliższym czasie i startujemy. Życzymy Wam oczywiście udanej pogody i, i dobrych wjazdów i wyjazdów z pól. Pozdrawiamy.